All of my life I've been waiting.
Mm, chyba dzisiaj będzie dobry dzień. Mm. Kochanie, a śniadanie? Cześć! Cześć dziewczyny. Susie, ty cześć. Cześć. Boże, co to dziecko wyprawia? Co? To już nie nasza sprawa. Idziemy tam. Suńcie się! Popularne ją. Cześć, gówniary. Nie używa się wulgarnych słów, ty, ty, ty gnoju. Mhm, mhm, mhm. Chciałabym, żeby ona zamieniła się w żabę, ale by było. <laughs> A, jestem żabą! Żaba, fu! Au! Ja cię! Moja bliźniaczka, poczekaj! A, czekaj, chcę z tobą pogadać. <laughs> Jak ty to zrobiłaś? To ty? E, pomyślałam sobie, że była żabą. Ej, ty umiesz czarować. Pomyśl coś fajnego, pomyśl! Proszę. Chciałabym, żebyśmy znalazły się w jakimś lesie, przy jakimś kryształowym stole. Wow. Yeah, haha. <laughs> Jesteśmy wróżkami czarownicami. Obojętne. Mm-hmm. Gdzie kryształowa kula? Chcę, żeby tu była kryształowa kula. Okej, może i być taka. Dobra. Zobaczmy, co robią te paskudne popularne. Jak już je zobaczymy, to mm, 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 zrobimy następnego psikusa. Hmm. <laughs> Jestem żabą. <laughs> Ej, no czas za chwilę pryśnie, za chwilę dwunasta już. <laughs> O, jestem normalna. Ach, mogę jej pokazać. Matka, boję się. Dobra, chyba musimy wracać do domów. Mm, chcę wrócić do domu. A, a my? E, my też pomyślimy. Chcemy każda wrócić do swojego domu. Dobra? <laughs> Co? Jestem w łóżku? Siódma. Ach.